Witajcie koledzy, dzisiaj na aukcji dodałem 6 gołębi. Absolutne super rozpłodowce. Tutaj mamy czystego Ferbarta od pana Millera, 06 rok 136. Tu informacja o Ferbart, tu jest jego foto, jego rodowód. Drugi na aukcji jest samiczka, czysta molemanka z olimpiady. Tylko my jedyne w Europie mamy po tym Olympia Den As w ogóle młode w rozpłodzie. Ten Den As później już był niepłodny, ponieważ tyle z siebie dał i te dalekodystansowe gołębie szybko tracą płodność później, bo tak mocno się wysilą. Udało nam się zakupić aż dwie córki tego Den Asa jako jedyne w Europie. Tu jest wnuczka Den As, przelotowana, Tipes, super lotniczka i super pochodzenie po najlepszych gołębiach aktualnie z Molemana, z Barcelony czempiony. Tu macie wszystkie wyniki, możecie sobie poczytać. Same pierwsze konkursy na dalekich dystansach. A ten Den As też miał pierwszy konkurs 500 km. Cena wywoławcza za tego samca i za samicę 250 euro. Następny samczyk, tutaj mamy pełnego brata od 109. Tego brata od 109 wypożyczyłem dla mistrza Polski. Miał go rok w rozpłodzie, teraz wrócił do mnie z powrotem. Możecie go sobie zakupić. Ma on bardzo wartościowe gołębie po tych ptakach. To jest ojciec bardzo wartościowych gołębi od mistrza Polski. Rok był u niego w rozpłodzie. Jest to 100% brat od 109 i wujek do Ramzesa. Cena wywoławcza to jest 250 euro. Następna samiczka na aukcji to jest super rozpłodowa samica 06 rok 780. Po naszych najlepszych, jednym z najlepszych naszych rozpłodowcach. 94 rok 76, ojciec, a matka 90 72, córka sztam samicy. Ojciec jest ten niebieski krak, a matka jest tam samica. To jest samiczka. To jest na aukcji.
Później samca dodałem. Absolutny super rozpłodowiec. As. Ojciec 4 razy pod rząd dwucyfrową ilość konkursów. Nas Atom 477, 03 rok, a jego matka jest Ferbart razy Elias. To jest super rozpłodowiec. On ma obrączkę 01 roku, ale on jest 05 roku. Tu macie dokładnie pochodzenie tego asa. Z ojca strony Huiskens van Riel, 3 razy czempiony Holandii, Weitkamp. Później z matki strony, z babci, znowu Huiskens van Riel, Janzeny. Z babci strony znowu mamy Ferbarty, czyste Ferbarty od Millera. I tu oryginała Eliasa. To jest ten ojciec tego samczyka, który jest teraz na aukcji. I dałem jeszcze jedna samiczka. Super rozpłodowa samiczka. Trzykrotny inbred na sławnego 109. To jest córka 109, ale dwukrotnie już przedtem była parowana. Jej przodki byli na 109. Trzykrotny inbred. Absolutny unikat. Bardzo mądrze sparowane zostali jej przodki, żeby uzyskać jak najlepsze potomki z rodziny 109. Tutaj macie rodowód. Tu jest ten 109 jako ojciec. Tu jest ten 109 jako dziadek do niej. I tu jest ten 109 jako pradziadek. To znaczy 109 jest ojcem od jej babci. 109 jest jej dziadkiem. I 109 jest jej ojcem. Trzykrotny inbred na 109. Absolutny unikat. Tu jest ten sławny 109. Jego oko. 109 i 108 super czempiony w Niemcach. Jeden z najlepszych rozpłodowców Europy. To dzisiaj Ramzes króluje w rozpłodzie. 6 razy pierwszy we Szwecji, 5 razy pierwszy w Irlandii. 2 razy pierwszy po bracie z Desert Valley Triple Challenge ze wspólnego gołębnika. To już znacie z filmów. Powyżej 500 coś kilometrów jako młody gołąb. I wygrał największą kasę z tego klubu One Love Race ze wspólnego gołębnika i jako jedyny gołąb, który zdobył 2 razy pod rząd pierwszy konkurs. Tu macie, na mojej aukcji macie gołąbki takie, jakie każdy hodowca by chciał mieć na swoim gołębniku.
Zapraszam na aukcję. Aukcja.kipa.be. Welcome to my auction, Auction.kipa.be. On my auction you find very good pigeon from our breed, from our old bloodline 109, from our bloodline Stams Samica, from our bloodline 477, and from the best bloodline from Moleman. We have only in Europe two children from Den As, and you have here one grandchildren, one granddaughter from the champion Don As. Very, very beautiful bird and very fast bird in racing with tippes. Super hen in breed and in racing. On my auction and only quality pigeon who everyone want have on his loft. And here is 100% the Clark Verbat from Mr. Müller. Verbat makes 15 first prizes and his son 8 first prizes. Here's the parents from Verbat, 100% Jansen. You can translate the page in your language and you know more about my pigeon. This is one from Verbat bloodline, the Provo. All original from Mr. Müller. Best regards and welcome to my auction, Auction.kipa.be. Here you can find a super hen inbred, 3 inbred 109. 109 was one of the best breeder and racer from Germany. The father is 109 for this hen on the auction. The grandfather is 109 and the grand-grandfather is 109 too. And here is my 100% 109, 100% blood from Kulbacki. The father is in the Clark Verbat Jansen from Mr. Müller, and the mother is from the old bloodline Moleman. Cadet Pete from the best blood. We're shipping our pigeon worldwide. The next transport is to America, United States, to Canada, to Pakistan, to Japan. We're shipping our pigeon in 2 months to China, to Guyana France, to Bahrain, to Kuwait, and to Abu Dhabi, United Arabian Emirates.
Bis regards and we stay in contact. Welcome to my auction, Auction.Kipa.be. On my auction you found 100% original photos from the birds, no Photoshop. Na aukcji widzicie oryginalne gołębie, takie jak one naprawdę są, bez fotomontażu, tak jak to robią inne strony. Zapraszamy.